Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kraise, a to kolejny odcinek z gry The Final Station. Skończyliśmy tutaj w ostatnim odcinku na stacji. Już się robi ciekawe. Z samego wejścia. Środki, ubiór służbisty. John. Wezwano mnie do centrali, to coś pilnego. W przypadku przyjazdu pociągu szyfr mam przy sobie. Pistolet. Ale pusty. Okej. Poszukiwani. Inżynierzy, mechanicy, budowlańcy do pracy nad strażnikiem. No to to już było w tamtym odcinku było czytane. I tutaj jest właśnie wykaz szlaków. Allen Adams, Bertie, Bob Boskar, Michael Merton, Charlie Chuckers, Edward Jones. Belus zero siedem, czyli my nazywamy się Edward Jones. Okej. To, to, to może mieć jakieś znaczenie dla fabuły. Huh, dobra. Czyli my jesteśmy Edward Jones. Nabój małokalibrowy, okej. O! Ożysz. Jesteś ratownikiem? Dobrze, rozumiem. Okej, będę na siebie czekać. Okej, czyli mamy kolejnego, że tak powiem, pasażera. W sumie to pierwszego chyba. O. Okej. Okej, dobra. A, kodzik. Wyższa Izba Metropol, no to jest to wszystko, co jest zawsze tak napisane. To jest chyba nasz szefiu. To jest karta. Okej, dobra. Mamy jeszcze mele pod prawym przyciskiem myszy, więc nie musimy marnować amunicji. No ale dobra. Nabój małokalibrowy, proch. O, o, o. Na tych małych wolę zmarnować trochę amunicji, bo jednak... U. Okej. Bo jednak, no, oni są bardzo szybcy, więc takie bicie nie będzie aż tak bardzo efektywne. Hmm. To jest jakaś komputerownia, czy coś? Nie wiem. Jakiś ten... O! Kolejny gość. Stój! Najpierw powiedz, kim jesteś.
Z pociągu? Okej, będę na ciebie czekać. Okej, czyli drugi pasażer już. No, rozciąga nam się trochę ta fabuła. Znaczy fabuła. Yy, ilość osób do dbania. No, no dobra, mamy na razie dwie osoby. Mamy dwie porcje jedzenia. No tak, bo tutaj mamy już właśnie pokazany e, cały H U D, czyli życie, apteczki, amunicja, jedzenie, klucze. I tak to wygląda. Zobaczmy, jak to tam. John Cocker. Było blisko. Co tu się stało? Kim są ci ludzie? Nie rozumiesz? To jest to. To? Druga wizyta. Nie. Powiedzieliby nam. Nie ma związku. Ewakuowali nas do... Tak? Myślisz, że gdzie się wybieramy? Maszynista mówi, że ma rozkaz jechać do Bristolu. No, do Bristolu. Widziałem, że maszynista wziął twoją broń. Skąd ją masz? Znalazłem. Za posiadanie broni grozi dożywocie. No i się popsuł układ jezdny. Wiem. I? Myślisz, że, nie, że po dzisiejszym dniu kogokolwiek to obchodzi? Co jest legalne, a co nie? Ha. Tak czy siak chętnie odzyskam pistolet. Hmm. Nawet o tym nie myśl. Cicho, bo usłyszy. Co usłyszę? A nawet jeśli nie, to mu powiem. W pociągu jesteśmy bezpieczni. Jak, na, jak nie będziemy mieszać, to dożyjemy do schronu. Póki jedziemy, jesteśmy bezpieczni. W sumie trafna uwaga. Ale na każdej stacji musi wysiąść po ocalałych. O, ten jest głodny. Co? Co za... jeśli nie wróci? To są takie przemyślenia ludzi, którzy są w środku apokalipsy, że tak powiem. No można to nazwać apokalipsą trochę dla nich. To, co się dzieje u nich w kraju. No dobra, jesteśmy w jakimś miasteczku teraz chyba. Tak to wygląda. Okej, są kolejni maziowcy, maziowi przyjaciele.
W sumie to nie jest powiedziane, co to jest dokładnie. To jest właśnie... Właśnie, może ja otworzę drzwi, to... O, wiedziałem. O! To się aż zbyt bardzo prosiło, żeby ktoś tutaj wybiegł, nie? O Boże, ta gazeta. <laughs> Gazeta przysporzyła mi trochę. Papierosy, no bo mają kalibrowy przewody. Jest napisane. Właśnie, z przedmiotami chodzimy wolniej. A, tym kartony chyba do przeszukania? Nie, do wzięcia. O! Okej, dobra. Przedmioty chyba zabijają ich na strzał, z tego co widzę. Czyli... O! Ale fajna mechanika. O, o, o. Kurde, te gazety. No, trochę straszą. Kolejna. To jest to skrzeczenie od tego. Okej, to mamy. Co z tego? Powaga zamiast pracować znika na długie godziny do kibla? Wszystko robię za niego. Może choruje. Opiernicza się, czekaj, dzwoni szef. Mark, jesteś tam? No właśnie. O. Chyba mu się... O, o, o. Dobra. Tabletki. O. No chyba naprawdę zachorował. No bo wyszedł z tego kibla. Hm? Ciekawe, ciekawe. Klucz nastawni, szmaty, ubiór służbisty. Te gazety z... No, nie trafiłem. To jest na szybkie. Dobra. Będę bardziej oszczędzać amunicję w sumie. Co my tutaj mamy? O. Przytrzymaj prawy przycisk myszy, by uderzyć z większą siłą. No właśnie, tutaj nas uczą, że można ładować e, cios. I chyba jak... Mm, tak, jak użyjemy tego naładowanego ciosu, to później możemy zrobić kolejnego naładowanego ciosu, tylko już możemy normalnie być. Nie strzelaj! Nie jestem jednym z nich. Nie, nikogo nie widziałem. Dobra, ale streszczaj się z kodem, czekam w pociągu. Okej, czyli, no, czyli ten klucz musi być do... Tak, tutaj. Ubrania, pro, żywność. Żywność. O. Kodzik dostaliśmy. Te gazety straszą trochę, ale to jest fajny taki smaczek. trzy trzy dwa siedem. Zobaczmy.
Odbijamy. I jedziemy dalej. Mam tylko cały czas teraz dwa jedzenia, bo odzyskałem jedno. O, tutaj on chyba krwawi. Bob Nelson. Po co zatrzymujesz się na stacjach? Jedziemy prosto do Bristolu bez przystanków. To niedaleko. To obowiązek maszynisty, to, two, to twoje słowa. Tak, ale to ogromne ryzyko dla pasażerów. Well, sądzę, że ci, co wydają rozkazy, wiedzą lepiej niż ty. Mówisz o Radzie? Błagam, nie mów, że jesteś jednym z... Nie przeżyłem dzięki instrukcjom Rady. Przeżyłem, bo znalazłem broń i trafiłem tutaj. Słuchaj. To twoja rada nie przygotowała się na ich powrót. Gdzie ten cholerny strażnik? Bo ja wiem. Płaciłem na niego podatki przez dwadzieścia trzy lata. Uh-huh. By bezpieczni, gdy wrócą. O, dobra. O, tam był ktoś w kapeluszu. Może dotrzymajmy go do jakiegoś poziomu. Dobra, nie będzie. No też będzie potrzebować jedzenia. No tutaj widzę, co dostaniemy w nagrodę, jeśli ich dostarczymy do... O, znowu krwawi. A. Bob Nelson, emeryt, sprzedawca, bezrobotna. No chyba da sześć pigułek i siedemdziesiąt dolarów. No. Czy możemy coś stworzyć? Tak, możemy stworzyć apteczkę i możemy stworzyć naboje. Czy resztki są wykorzystywane do... Nie, nie są wykorzystywane. To możemy zrobić sobie parę naboi. A, przybyto. Jak mam gościa z krwawieniem, to chyba będę to jak najszybciej dociskał, jak nie ma żadnych dialogów. Bo jednak jeśli są te dialogi, to wolałbym je wysłuchać w stu procentach, bo mogą być ciekawe. Może coś powiedzą na temat... O, akumulator chyba tu jest. Tak, no to wygląda jak akumulator albo jakaś bateria zamknięta. Co do tych dialogów, to wolałbym je przesłuchiwać do końca, bo może się coś ciekawego dowiemy z, z, z nich. Tak jak dowiadujemy się o jakiejś radzie, o strażniku i tak dalej. Ja słyszałem, że kiedyś grałem The Final Station, ale to bardzo dawno temu. Ta gra ma bardzo związłą fabułę, więc myślę, że możemy spróbować ją jakkolwiek zrozumieć przez ten gameplay. O, tutaj jest kolejny. O, kibel. Możemy rzucić kiblem? Brzmi ciekawe. O, możemy puścić jak ten. Yy, Jak u- z- użyjemy prawego przycisku myszy, to wtedy puszczamy przedmioty do rzucania. Dobra, to jest ciekawe. Tak wypróbowałem. O, żywność, super. Żywność nam się przyda. Dobra, na niego chętnie użyję tego. Dobra. Droga Marto, pokój okazał się mniejszy niż sądziłem. Na dobrą sprawę składa się ze stołu i tapczanu. Może przy, y, pozwolą mi nocować w biurze. P S. Mój sąsiad z naprzeciwka ma w łazience wstawione olbrzymie okno, przez które świeci swoim wackiem. <laughs> Okej, fajnie, ciekawe. O, łyżka. Oddaj mi moje łyżeczki. Wszyscy, wszyscy w hotelu wiedzą, że je podpieprzasz. Nabój małokalibrowe tabletki, łyżka, Boże. O, to jest jakiś opancerzeniec. Jeśli dobrze rozumuję, to jego trzeba uderzyć, żeby zrzucić hełm i e, łyżka, butelka piwa. E, uderzyć, żeby zrzucić mu hełm i później zastrzelić, e, bo inaczej się chyba go nie zabije. Tak mi się wydaje przynajmniej. No zobaczymy. Tutaj właśnie chyba brakuje akumulatora. To są jakieś smary. O, akumulator jest. Bateria. Jest jakaś wiadomość, nie można jej przeczytać. Dobra, puszczę ją, bo mi się wydaje, że to będą właśnie przeciwnicy. Jak najmniej chcę amunicji marnować, żeby mieć na jakieś ekstremalne wypadki. O, tu jest jakiś gość. Szmaty. O! To jest jakiś pisarz? Bo to jest biblioteka. Chyba. Dobry Boże. Coś za jeden. Że co? Och, dobrze. Za, siedem, za siedmioma górami, za siedmioma drzewami był sobie król. Król, który za siedmioma górami... Okej. Czyli jakiś pisarz. Zdecydowanie. Klucz. To jest fotel. Może, może wezmę fotel. O. Okej, okay, dobra. Czyli to zabija też te opancerzone zombiaki. Ubrania. Zaczyna, no zawsze trochę dolarów. Dobra, wstawiamy baterię. siedem siedem sześć sześć pięć. Nie trafiłem. No dobra. <clears throat> Kod też można wpisywać klawiaturą numeryczną, ale zostawimy to do takiego takiej imersji może wpisywania tego myszką. No, odbijamy do kolejnej stacji. Co tym razem? Mamy czterech pasażerów. Martin Jarvis, pisarz, bibliotekarz. Hej kolego, wiesz może co się dzieje w kraju? Wybacz, nie oglądam telewizji. Czemu masz jakieś problemy z telewizją? Może, może nie jest głodna. Staram się unikać propagandy.
Co to za propaganda? Propaganda, która nas otacza. Ach, jesteś z nimi. Co? Myślisz, że pierwsza wizyta to wymysł? Tego nie mówiłem. Czyli była? Zanim w coś uwierzę, muszę zobaczyć jakiś dowód. To nie jest logiczne? Myślę, że zdrajca. Zdrajca. Będzie nas za dużo. Żartujesz? Co chcesz przez to powiedzieć? No chyba wiem, co on chce przez to powiedzieć. Żywność się kończy. Mamy mało jedzenia na każdej stacji. Przybywa ludzi. I co, mamy ich zostawić na śmierć? Nic takiego nie mówię, tylko przedstawiam fakty. Więcej ludzi, mniej jedzenia. Gość ma rację. Słuchaj, jestem przeszczęśliwy. Przeszczęśliwy? Przeszczęśliwa, że to nie ty kierujesz pociągiem. No, racja. Serio. O, ten też potrzebuje teraz jedzenia. Jezus Maria, nie mam żywności już. Z tego co widzę, on kontroluje sprzęt. Dobra. Nie mam czasu do czytania dialogów, bo wszyscy mi zaraz pomierają z głodu. No na to nie mogę sobie pozwolić. Dobra, to jest jakieś miasto maszynowe. To są generatory, jakieś para. John, zapomniałem o zebraniu dyspozycji z szyfrem z domu. Zaraz wracam. P S. W przypadku przyjazdu pociągu Zeldi czeka ich dłuższy postój, więc powinienem zdążyć. Puste. Okej. Mam nadzieję, że tutaj jedzenie jakieś znajdę. Bez jedzenia będzie trudno w cholerę. Przypomnij Markowi, żeby wziął ze sobą szyfr. No chyba nie przypomniał. O, kurde. O, jednak da się. Dobra, dostałem. Chyba on trochę bije. Trochę dostałem, ale dobra, trudno. Trudno się mówi. Będzie krzesło, krzesło na potencjalnie, potencjalnie innych wrogów zamknięte. O, dobra. Szmaty, nabój małokalibrowy, stare książki. Nic ciekawego. O. Dobra. Um. Hmm. To by się jakoś przydało wejść i ich... O, dobra. Łyżka. Żywność. Jest żywność. Łyżka kolejna. Mm, co my tu mamy?
Uuu. Panie kolego. On, on kipi jakoś. Okej, dobra. Czyli wybuchacz. Dobra, spodziewałem się, że w takich grach właśnie będą takie tacy przeciwnicy jak wybuchacz, czy jakieś inne, inne stwory, ale no dobra. Nie sądziłem, że aż tak szybko. Jednak powiedzmy sobie szczerze, to... U, umarłem. Dobra, pierwszy zgon w grze. Dobra, zobaczmy co... Dobra, może tego postrzela. O, kurde. O, używam apteczki. Tak jeszcze powiem, bo mam dużo amunicji, a straciłem teraz apteczkę, która mogła się przydać na jakiegoś e, cywila. Co to jest? Co to jest? No właśnie, co to, co to może być? To jest jakaś kapsuła? Jakiś dźwięk wydaje, no tak to wygląda. Szanowny panie Wilson, przypominamy o rutynowej wymianie czujnika ciepła w lokalu, która zostanie przeprowadzona w tym tygodniu. Dziękujemy za kontakt z firmą Billy Krok, ciepłownia w Morgenstern. Czyli to jest ciepłownia. Znaczy nie, nie wiem, czy to jest ciepłownia. Czy to jest w ogóle Morgenstern. Morgen... Oj! Kurde. Morgenstern. Czy coś jest? Sama nie wiem. Jane stał się tak zamknięty w sobie. Spędza większość czasu w piwnicy. Sądzisz, że to zdrada? Michelle? Hej, jesteś tam? Nie wiadomo. Zobacz, tu są jeszcze jakieś drzwi, czy je się da otworzyć, bo nie sprawdziłem. Oczywiście, że się da. Środki, resztki. Okej. Okay. Schodzimy w dół. Dobra, tu nic nie ma. Dobra, tu jest jakaś siedziba dwa. Tutaj trzeba rozwalić ścianę. O, tutaj jest dyspozycja z kodem. O! Jakieś dzieła sztuki. Proch. O. Tutaj też jest ten dźwięk w tym. No, ciekawe. O Boże. O Boże. Nie, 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 nie. Oj, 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 oj. Ale dam ciała. Gdzieś respimy. Tutaj się respimy. Okej. Okay. Też trzeba pamiętać, że mam ten... Apteczka na mały kalibru żywność. O, dobra, super. Zarąbiście. Dwie żywności. E, dobra, może...
O, nie, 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 nie. Ajajajajaj, chciałem ich wybić jakoś. O Boże, tutaj nas cofa. Mm, dobra. Dobra. Zrobione. Uff. No może kogoś zestrzelę z tej... Dobra, kogoś zestrzeliłem. Ale to nie wiem, czy to będzie aż takie dobre. Dobra, powystrzelam ich może. Uff. Dobra. Może się nie będę leczył na razie, bo to raczej aż tak dużej chmury przeciwników raczej nie będzie. Puste, okej. To jest jakaś ciepłownia? Klucz zakładowy, okej. Okej. Okay. Tego inaczej się nie da powalić. Ale dobra, wróć, wracamy. A, sprawdźmy jedną rzecz. Czy, z, czy nas będzie leczyć do nas, na następną stację na przykład? pięć, sześć, dziewięć, pięć. Zobaczmy. Czy nas na następnej stacji wyleczy w jakikolwiek sposób. No, odbijamy dalej, leci, lecimy. No dobra, mamy dwa jedzenia, mamy cztery osoby na pokładzie. Uff, teraz przez jakiś las jedziemy, ale dobra. Cóż, jeśli to prawda, zostało już tylko kilka dni. A do czego? O czym ty gadasz? Właśnie. Zanim umrzemy. Co? Czemu? Właśnie. Co, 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 co? Jak wszyscy. O Boże, to się... Czytam relacje świadków, jestem rodziny świadków. Poza tym jestem z rodziny świadków. Hmm. Rodzice dużo mi opowiadali. Jakieś lotnisko. Do rzeczy, czemu dwa dni? Tak było ostatnim razem. No tak. Co? On tak na poważnie? A miesiąc walk to kłamstwo. Kłamstwo? Tego się boję. Jakieś pola. Nie wiem, czemu nas nabierasz, ale ostrzegam, to ostatni raz. Jeśli nas nabierasz, chyba powiedział. Dobra. Gary Locke. Piszę z ramienia wojska. Jesteś niedaleko New Costfield? Prawie, że.
Świetnie. Zespół inżynierski wyjdzie ci na spotkanie. Generał zwrócił się o meldunki. Po ustawieniu ładunku jak najszybciej opuść miasto. Dobra, Gary jest offline. No dobra, może wytworzę apteczkę. Może się przydać. Mój prezydent Vermont White nie zbudował tego kraju z niczego. By osadnicy ługali. No co ty, wystarczy. Boże, ona też potrzebuje jedzenia. Już się nam jedzenie kończy. Damy jej jedzenie i tyle. Dobra, i lecimy dalej. O, dobra, przybyto. Wszyscy przetrwali. Dobra. trzynaście na... I leczy nas. Okej. Dobra. A ja bym tutaj skończył na drugi odcinek The Final Station. Jeśli wam się podobało, to dajcie opinię oczywiście, bo to się też bardzo przyda. No więc yy, myślę, że to na tyle. Komentujcie i miłego. Pa, pa!